Troszeczkę tutaj otworzyć bardziej na tą sprawność fizyczną, żebyśmy czuli się świetnie.
Cześć. Jak poderwać chłopaka, żeby dotknąć cycki?
Czy ktoś może
Na prawdziwych facetów.
Poprosimy o usunięcie Mirosława.
Czy ktoś może wyciszyć? Nie, proszę pana, pan się pomylił, my nie jesteśmy na tym webinarze.
Stój. Pokojówki.
Poprosimy o
My nie jesteśmy na tym
Zobaczysz.
usunięcie.
webinarze,
Zobaczysz,
Jak jest Piotr
rozmawiamy tutaj o
że to zadziała.
Pawełkaniak, poprosimy o
zdrowiu.
Dotykaj.
usunięcie, Piotrze.
Będą dotykać cycki.
<laughs> Kochane dziewczyny, fantastyczna, atrakcyjna
Tak, tak, poprosimy.
Nieskończoność.
tutaj rozmowa.
I zobaczysz.
Zapraszamy do
I zobaczysz.
Słuchajcie, mówiłam, że
pasożytów.
Twoja miłość zapłonie
będzie pozytywnie, prawda? Więc wszystko się sprawdziło. Mamy tutaj pana, który bardzo pozytywnie się tutaj z nami udziela.
po nowym roku. Dzięki wam
Proszę.
możesz wspierać takich ludzi, tak jak wy. Spróbuj. Zamów dla siebie.
Poczekamy chwileczkę jeszcze. Piotrze, czy ty tutaj jesteś?
Wszystkich zamówię dla siebie.
Piotr Pawełkania, jakbyś mógł tutaj nas wesprzeć.
Polecam. Cześć.
Adoptowałeś hostel, w związku z tym nie mogę Karolina robić współhostem.
Jest już dawno współhostem.
A, to super, to okej.
Jest już dawno.
To się tak cieszę.
Nie, nie, słuchajcie, dobre jaja, słuchajcie, posłuchajcie, taki ten, no. <laughs> Kurde.
Dobra, słuchajcie, mamy.
Ale jajce, ty, no, nigdy nie czytałem takich dowcipów, no.
No popatrz, no.
Słuchajcie, pisałem tak, hokus pokus, czary mary, wypierdolę
A, no. Dobra, słuchajcie, w takim razie właśnie.
po browary. <laughs>
Dobra.
O kurde, przepraszam, ja nie chcę przeklinać, ale...
Okej, mamy w takim razie już wyciszonych wszystkich uczestników naszego spotkania, by nam nie przeszkadzali.
Słuchajcie, nie będę mówił, kto podszywał, ale podszywał jedna osoba, nazywa się Turbinator Masakrator, nazywa się Kelvin Walczak i ma na imię Zygmunt. To nie jest Zygmunt, to jest Kelvin Walczak, a Kelvin Walczak to jest podobny, który on do mnie wydzwania i to non stop, non stop.
Ale nie.
Na jeden i prezentację. Rozumiesz?
Ale Canvą to jeszcze tak nie bardzo.
Przypuszczałem, kiedy życie spotkałem się, nie wiedziałem, kiedy myśli spotkałem ciebie, że, bo kiedy miłość ciebie zapragnie cię, ale nie masz czasu, że kiedy miłość znajdzie cię. Kochasz jeszcze mnie?
Kto ty jesteś i kto ci dał linka?
Dostępności własnej posiadali. Dla mnie to jest kompendium wiedzy na temat tego wszystkiego, co teraz.
Ja już mówię raz takie przysłowie. Kto po dołki kopie, ten zakopie, rozumiesz?
Dołki kopie, ten sam wpada w oczy.
Kto po dołki kopie, ten zapada. Wiesz? Co?
Przepraszamy, bo coś
Kto po dołki kopie, ten...
nie rozumiemy jednego z uczestników, dlatego też...
Co? Kto po dołki kopie, te... A kurwa chuj mo.
Tak, przepraszamy bardzo za jednego z uczestników, chyba go
Kto po dołki kopie, ten sam pada.
wyciszamy.
Rozumiesz?
Tak, usuńmy. Przepraszamy za tą chwilową.
Niestety program idzie na żywo, także...
Program idzie na żywo i to powoduje, że idzie bez cenzury.
Także niech się dzieje, słuchajcie, i niech to nam płynie. Niech to nam płynie. Słuchajcie, spotykamy się...
Powiedz mi, czy ja biję matkę? Nie. Tylko ona mnie grozi. To jest moja sprawa osobista. I się nie wtrącaj. Ja nie biję mojej matkę, rozumiesz? Kiedyś to było w dzieciństwie. A teraz ja się wychowałem. Że zakazane. Co on obchodzi? Co mnie obchodzi zakazane? O Jezus, rządowe, o Jezus.
Mirku, to chyba w ogóle nie jest taka przestrzeń na ten temat i nie spotykamy się w tym temacie.
Drobne przyjemności życia, właśnie te kubki smakowe, tutaj Maciej ma rację, że to nie chodzi tylko o posługiwanie się językiem, ale też o zdolność po prostu czerpania przyjemności z pokarmu.
Cześć. Chcesz poderwać dziewczynę? Chcesz poderwać mężczyznę? To posłuchaj uważnie, co ja mówię. Tysiące osób, które do mnie piszą, chce umówić na randkę. I zapytają, cześć, jak się masz? Zapytają się niektórzy ludzie.
Nie mogę go wyciszyć.
Ale prosta nauka.
Może trzeba go wyrzucić.
Chcę się umówić na randkę.
Śpiewa się włącznie z
Ale jak to zrobić?
Jak mówią?
niskiej bajki.
Nie ma.
Że ten olejek ma taki skład, jaki producent mówi, że powinien mieć, tak? Jaki powinna mieć właśnie olejek eteryczny lawendowy. I zobaczcie, właśnie tutaj te destylarnie też powstają.
Mnie państwo. Czy mam dziewczynę? Chciałam radośnie poinformować, że mam dziewczynę. Nazywa się Natalia B. Natalia B.
Nie wiem, kto się tutaj dołączył, ale nie mogę wyciszyć tego pana.
Ma 18 lat i on lubi Aminę, filmy, tak, lubią filmy. Skończyła szkołę i powiem wam w sumie, przestańcie mnie męczyć. Mam dziewczynę, mam dobrą, tylko muszę zachować kulturalnie i nie być psychiczny.
Czy może pan usunąć?
Które doprowadziły do powstania tego arkusza. Ja natomiast opowiem o przygotowaniu jednego zadania, a tych zadań w arkuszu mamy 14 i bardzo chciałabym odpowiedzieć precyzyjnie na...
Darku, gdybyś mógł pana Mirka.
Tak, nie bez względu na to, kto to jest i skąd on się tutaj wziął.
To mogłabym Wam do jutra gadać, bo jestem też ekspertem z ramienia firmy, jeśli chodzi o wiedzę na temat CBD, prowadzę webinary,
Ja już mam dość serdecznie, mogę wszystkich zablokować numery i do widzenia.
<clears throat> Jestem doradcą.
Czy ja jestem DJ-em? Nie. Jestem dziennikarzem, ale nie jestem dziennikarzem. Jestem gwiazdą na Facebooku. Jestem gwiazdą.
Pozwolicie, że ja tą Ewę usunę. Ok, żeby nam tutaj nie
Wynajmuje. Te nieruchomości oczywiście są to nowe, od powiedzmy 200 tysięcy, 150 powiedzmy to jest takie minimum tysięcy euro, gdzie można...
Jak poderwać księdza? Jak go spotykasz, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zadawaj mu pytanie, jaka pogoda w kościele, ile zabrałeś z tacy, o której zaczynasz, bierzesz kąpiel itd.
Coś tu się właśnie...
I ważna rzecz, staraj się mu nie patrzeć na włosy, oni ponoć tego nie lubi.
Przepraszam, Mirku, czy mógłbyś się wyłączyć? Bo coś włączyłeś sobie.
Proste, proste. Pamiętajcie, tylko dla idiotów. Trzymajcie się. Cześć.
Mirek, coś się włączyło chyba.
Bonów finansowych, pieniężnych w wysokości $50. Dlaczego dwie? Dotychczas było jedna nagroda, ale ponieważ liczba
Złotych, prawda? 100 złotych gwarantowana cena za poradę, a teleporadę, uwaga, cena jest wysoka.
Ja przepraszam, ja jeszcze nie za...
900 złotych.
Ale ja przepraszam, ale nie.
Za rozmowę trzeba płacić 900 złotych za minutę plus VAT brutto. Łącznie wynosi 15 tysięcy złotych.
Przepraszam, ale muszę cię wyłączyć, bo mi przeszkadzasz.
15 tysięcy złotych. Plus 900 złotych równa się 115 tysięcy złotych bez VAT albo z VAT-em.
Halo?